Witam na kanale Planszowo. ZnaczkoMania, tryb solo, przygotowanie do gry. W grze solo naszym przeciwnikiem będzie pincetta. Pincetta to jest włoska nazwa pensety, którą filateliści używają do przenoszenia znaczków, aby ich nie dotykać dłonią, aby ich nie zatłuścić, nie zawrócić, także przypadkowo nie uszkodzić. I ta oto książeczka, która zawiera w sobie osiem stron, opisuje właśnie tryb solo, natomiast w tym filmie zajmiemy się przygotowaniem do gry. Jeżeli chodzi o przygotowanie gry, to przygotowujemy ją najpierw tak, jakby to była gra dwuosobowa. Przygotowujemy główną planszę, na niej będziemy losować poszczególne, poszczególne karty konkursowe. Znacznik, znacznik rund umieszczamy na pierwszym dniu, czyli na piątku, na fazie zbierania. Natomiast jeżeli chodzi o pincettę, to planszę, którą wybieramy, będzie zależeć od tego, która, która karta została wylosowana, na przykład dwadzieścia jeden, czyli to jest ta karta, będziemy używać tej oto karty, pincetty. Trzy, trzy planszetki graczy są właśnie przystosowane do gry solo, dzięki czemu mamy pewną różnorodność, nie, nie zawsze będziemy musieli grać na tej samej planszetce. One się różnią tutaj tym polem, rodzajem znaczków, jakim się, jakimi pincetta będzie się interesować. Natomiast dwie planszetki mają na odwrocie znaczki i zasadniczo wybieramy spośród nich, ale wydaje mi się, że nie ma, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy wybierali po prostu pozostałe ten. Jedyne, co jest istotne, to to, że pincetta właśnie ma swoją planszetkę, która koreluje z żółtymi kartami konkursów, tak? Czego jeszcze, co jeszcze będzie nam potrzebne? Może zacznijmy od tego, co, co musimy odrzucić. Nie będzie nam potrzebny żeton pierwszego gracza, w ogóle nie będzie używany, więc możemy go spokojnie odłożyć. Nie będziemy używać kart wydarzeń z gry wieloosobowej. Pincetta ma swoje własne karty, o czym za chwilę. Nie będą nas, nam też potrzebne cztery karty uczestników, musimy je wyłączyć. Jest to, yy, są to cztery specjaliści, yy, karty o numerach jeden, pięć, sześć i dziewięć. Natomiast tych kart specjalistów, które pozostają, specjalistów oraz wystawców jest całkiem dużo, więc tworzymy z nich stos, tasujemy go oczywiście i pozostawiamy. Jak już jesteśmy przy kartach, to tak, to Pincetta ma swoje własne karty decyzji. Będziemy je tasować i ona się będzie nimi właśnie posługiwać przy podejmowaniu decyzji.
Prócz tego mamy cztery karty punktacji fazy wystawy. Te karty też tasujemy, będziemy z nich dobierać. Kolejnym stosem pincety to są właśnie jej własne, troszeczkę inaczej zbudowane, trochę inaczej działające też karty wydarzeń pincety i ich będziemy używać właśnie do, do przygotowania, do fazy przygotowania oraz do, do wydarzeń, którymi, którym będziemy podlegać. Gra, my jako gracz mamy swoją kartę pomocy dwustronną, która z jednej strony przypomina nam o kolorach, o również tematach, z drugiej strony jest bardzo króciutkie podsumowanie wszystkich trzech faz rundy. Natomiast pincetta dostarcza nam jeszcze cztery inne, cztery inne karty pomocy. Pierwsza to jest właśnie tutaj opis, opis działania tych faz dla pincetty. Druga to jest sposób dokonywania wyceny znaczków przez pincettę, bo ta wycena jest jej potrzebna do tego, żeby zdecydować, który ze stosów będzie ją interesował, który stos będzie chciała nam też oddać, w jaki sposób je podzielić. Jest dodatkowo jeszcze wybór stosu przez pincettę. Tutaj zależnie od tego, jak jest wycena dokonywana, tak ona będzie się interesować danym, danym stosem. Stosy są ogólnie dwa, duży i mały. I ostatnia karta pomocy to jest punktacja pincetty na koniec gry, natomiast my posługujemy się, posługujemy się przy naszej rozgrywce instrukcją gry wieloosobowej. Z tym, że jeżeli jakieś zasady mówią tutaj w tej instrukcji solo, że coś działa inaczej, to najpierw stosujemy te zasady, które mogą być przykryte przez karty wydarzeń. Natomiast dopiero później, jeżeli coś jest nieopisane albo ta instrukcja nas odsyła, no to odsyła nas do instrukcji ogólnej. Dobieramy sobie własną planszę, dobieramy trzy żetony, trzy żetony konkursu, trzy kupony konkursowe. Będziemy nimi oznaczać, w których konkursach bierzemy udział. Oczywiście mamy znacznik, znacznik punktacji. Jeden znaczek umieszczamy na polu zero, drugi pojawi się w momencie, gdy przekroczymy po raz pierwszy pięćdziesiąt punktów. Potem możemy zdobyć jeszcze sto, sto pięćdziesiąt, może nawet więcej. Jeżeli komuś się uda wykręcić taki wynik, nie wiem, nie wiem, czy to jest możliwe. Natomiast jeżeli chodzi o pincettę, no to ona używa owszem znaczników punktacji, ale nie używa żetonów kuponu. Natomiast ma swoje własne żetony wyceny, którymi będzie się posługiwać przy podejmowaniu decyzji na temat tego, którymi znaczkami jest zainteresowana podczas wymiany.
Dobrze, i teraz tak, jeżeli sobie jeszcze weźmiemy tą instrukcję, to mamy w niej coś takiego, taki ciemnogranatowy tło z napisem białym, tryb wprowadzający. Ta instrukcja ma, proponuje właśnie nam, żebyśmy łatwiej nam było wejść, nauczyć się obsługiwać tą pincetę. Są tu pewne niuanse, na które trzeba zwracać na początku szczególną uwagę, żeby je dobrze zrozumieć i prawidłowo stosować. To właśnie ten tryb wprowadzający, taki samouczek, pozwala nam łagodniej przejść przez rozgrywkę z pincetą, natomiast później już jak te wszystkie zasady solo opanujemy, ignorujemy to i zupełnie, zupełnie nas to nie obchodzi. Dobrze, i teraz jak sobie przeglądamy instrukcję, to tak jeszcze, żeby sprawdzić, czy wszystko omówiłem, to mamy tak, nie używamy żetonu pierwszego gracza, używamy te pięć kart uczestników, karty wydarzeń zastępujemy kartami wydarzeń pincetty. Każdy z graczy, my jako gracz bierzemy zwykłą matę, pincetta ma swoją, swoją zupełnie inaczej zbudowaną planszę. Pincetta będzie używać żetonów wyceny. Na, poza tym normalnie, jak już będziemy poza trybem wprowadzającym, to tutaj na tym polu powinniśmy umieścić jeden znaczek wieczysty. Ona zaczyna z tym oto znaczkiem. I kolejną rzeczą, którą też jakby w fazie tutaj tej samouczka w trybie solo pomijamy, no to jest karty punktacji po prostu. Ich nie będziemy używać przy samouczku, natomiast później już jak najbardziej tak. Później mamy stos decyzji, karty pomocy, tutaj cztery, które nam podsumowują te wszystkie zasady omówione na tych ośmiu stronach. I to, co jeszcze ważne i ostatnie już, to pincetta ma trzy stopnie trudności. Pierwszy jest najłatwiejszy, drugi jest średni i trzeci jest już najtrudniejszy. Zależnie od tego, jaki, jaki sobie wybierzemy stopień trudności, takie, tak też, tak też trudnym przeciwnikiem będzie dla nas pincetta. Jest to, mówię, bardzo fajnie przygotowany wariant solo. Tutaj rzeczywiście czujemy, że po pierwsze mamy bardzo dużą interakcję z przeciwnikiem, po drugie nie jest to taki błahy, błahy, ślepy przeciwnik, ale widać naprawdę zaawansowaną logikę postępowania tego bota, także jest to troszeczkę inna gra niż gra wieloosobowa, ale nie mniej ciekawa i naprawdę fajnie, fajnie jest to zrobione. Dobrze, słuchajcie, dziękuję bardzo. Proszę o subskrypcję. Bardzo byłoby fajnie.
Gdybyśmy dążyli do tego, żeby dojść do trzystu osób w listopadzie, nie wiem, czy to się uda, mamy, mamy jedenastego listopada, jest na sto sześćdziesiąt pięć osób. W momencie, gdy to nagrywam, film ukaże się za kilka dni dopiero, więc te dane, które teraz podaję, są już nieaktualne w momencie, gdy będziecie to oglądać, ale no bardzo, bardzo byłbym wdzięczny za, za wasze subskrypcje, za komentowanie też. Dla YouTube'a jest bardzo ważne właśnie to, jakie, jakie są reakcje na, na filmy, a nie ukrywam, że im więcej tego będzie, tym łatwiej też będzie podejmować współpracę z wydawcami. Na przykład tą grę mam tutaj do recenzji, do, do zaprezentowania Wam dzięki współpracy recenzenckiej z wydawnictwem Phalanx, za co bardzo dziękuję wydawnictwu. Mogłem ją nabyć za własne pieniądze, ale ze zniżką recenzencką troszeczkę taniej i troszeczkę wcześniej niż inni. I teraz kolejna rzecz to jest taka, że jedynie no jestem zobowiązany do tego, że z publikacjami tych materiałów muszę poczekać do premiery tej gry. Natomiast mówię, żeby, żeby być na bieżąco z, właśnie z tymi, z tymi wszystkimi nowymi grami, to, to po prostu potrzebuję naprawdę bardzo, bardzo dużo subskrybentów, ale też nie chodzi tylko o to, żeby was było dużo, ale żebyśmy weszli w taką fajną, głęboką interakcję w postaci polecenia tych filmów na Facebooku, w postaci przede wszystkim pisania długich komentarzy. Długich w sensie, że nie wystarczy napisać dwa, trzy słowa, ale takie mm, zaawansowane, chociaż jedno zdanie, jak się pojawia pod komentarzami, to już dla YouTube'a też jest bardzo fajnie, bo widzi, że tutaj chodzi o coś, o coś więcej. I wtedy też zaczyna promować, dzięki czemu ja mogę docierać do, do większej ilości odbiorców i kanał może się szybciej, szybciej rozwijać, a ja mogę się dzielić z wami tym hobby. Zapraszam do oglądania oczywiście innych kanałów. Jest ich bardzo dużo na polskim rynku, są też kanały anglojęzyczne, ale jeżeli chodzi tutaj o nasz język polski, to mamy naprawdę dużo świetnych, technicznie dużo lepszych kanałów, na które zapraszam i bardzo polecam, żebyście je oglądali, żebyście się z nimi zapoznawali, bo no, to hobby planszówkowe jest ciągle takim hobby niszowym, ciągle jest nas mało, a naprawdę jest wokół wiele osób, które, które warto byłoby do tego hobby wciągnąć i zainteresować grami planszowymi. Dziękuję, pozdrawiam, subskrypcja, komentarze, lajki, polubienia i do zobaczenia w filmie, w którym będę opowiadał o instrukcji do gry solo.